Cześć i czołem, witam Cię w kolejnym odcinku vloga pisarsko-twórczego. I tak, wiem, idę po ścieżce rowerowej, ale tu jeszcze jest w miarę spokojnie, ponieważ jest nieuczęszczana, mało kto o niej wie. Dzisiaj powiem Ci o syndromie twórcy. Ja go tak nazwałam, podoba mi się słowo syndrom. Mianowicie, większość nas, twórców cyfrowych, twórców pisarzy, czyli osób, które po prostu tworzą, uważają a, że tworzą za mało i powinny więcej i mają wieczny kompleks osoby, która tworzy za mało i powinna więcej i wręcz czuje się niedorobiona, brzydko mówiąc, i temu poświęcę w ogóle pewnie cały cykl. I druga grupa osób, do której ja również się przez jakiś czas zaliczałam. Najpierw do tej pierwszej, później przeszłam do tej drugiej, o której Ci powiem. Mianowicie ludzie, którzy tworzą i po pierwsze chcą więcej, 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 więcej produkować tych treści, ale nie wykorzystują ich potencjału. Co mam na myśli? Kiedy napiszesz odcinek powieści, no to możesz ją opublikować w wielu miejscach. Albo tak jak ja ten odcinek w tej chwili, kiedy tworzę, też mogę poinformować w większości dostępnych miejsc. Natomiast my, twórcy, boimy się wypadać z lodówki, bo wydaje nam się, że kiedy dużo robimy i dużo jest nas w social mediach, naszym zdaniem dużo, no to zaczynamy spamować ludzi. I pewnie, że będzie część odbiorców, którzy tak właśnie będą nas odbierali i nie za bardzo mamy na to wpływ, no bo, no bo to jest w ich głowie, więc wiesz. Ostatnio przy syndromie kraba mówiłam o tym, kraba w wiaderku, ale tworzymy i nie wykorzystujemy potencjału tego, co stworzyliśmy. Czyli wydaje nam się, że dotarliśmy już wszędzie, gdzie się da, że zaspamowaliśmy wszystkich, każdego, kogo się da, a tymczasem wcale tak nie jest. Nie obskoczymy nawet kilku procent osób, do których moglibyśmy dotrzeć. Czekaj, bo coś tu siedzi. Muszę spojrzeć, co to jest? <laughs> Zaraz ci pokażę. Najpierw myślałam, że to gołębie, a to pieski. Tylko takie sztuczne. Wracając z przykładem do tematu, bo chyba na przykładzie będzie najłatwiej powiedzieć, pokazać, o czym ja w ogóle do Ciebie tutaj w tej chwili mówię.
Stworzyłam ten odcinek na YouTube'a. Ty go teraz oglądasz. I po pierwsze, tworzę ten film. Z niego tworzę rolki. Najlepiej tak z trzy do pięciu, pewnie na jednej się skończę, bo mam tyle treści, że po prostu... Ale tak, tworzę rolkę. Tworzę ją na Instagram, na Facebook, na TikToka i od razu powiem, wystarczy, że będą to wycinki po piętnaście sekund zawierających na przykład najciekawsze momenty, albo jakieś przejęzyczenia, albo y, jakieś wtopy, z których można się pośmiać, bo na przykład coś głupio powiem. Poza tym, ja się tu z kartką przygotowałam, bo lubię popłynąć. Wystarczy, że do tego filmu, z tego filmu właściwie wyciągnę ścieżkę audio, dogram wstęp, do, dogram zakończenie i mam niedługi, ekspresowy odcinek podcastowy. Poza tym post. Post jako na przykład karuzela z najciekawszymi zdaniami, ale nie za dużo. O tym też kiedy indziej będzie, bo to też jest taka trochę zmora, przeładowanie grafik za dużą ilością tekstu. Może w nadziei na to, że będzie dłużej czytane, że więcej czasu odbiorca spędzi, natomiast no zazwyczaj tak jak przy prezentacji każdej, tak samo przy poście, za dużo tekstu odpycha nas od wczytania się w ten tekst, ale to nie na teraz. No dobra, mamy film na YouTube'a, mamy podcast z filmu, z wyciągniętej ścieżki audio. Teraz co? Wystarczy, że napiszę newsletter z dodatkową treścią, której nie ma w tym filmie i przypomni mi się pewnie podczas postprodukcji, czyli kiedy będę obrabiała film, i uzupełnię to, o czym tutaj do Ciebie mówię, dodatkowym opisem i wysyłam to w newsletterze z odesłaniem do tego filmu, podwyższając oglądalność tego filmu. Ja tu mówię o filmie, ale to dotyczy, jeśli publikujesz treści edukacyjne bądź rozrywkowe, to ich również. I do nich też można nagrać rolki, film, nagrać podcast, o tym też kiedy indziej. Nie chcę tutaj mieszać tych tematów, ale kiedy wyślę newsletter, no to może mogę dać coś w prezencie odbiorcy. No i co wtedy? Wtedy mogę dodatkowo promować możliwość zapisu na mój newsletter. Czyli na przykład do tego, o czym mówię, o czym piszę, dodaję krótkiego P D F a. No tutaj trzeba skonstruować e-booka, który też powinien mieć kolejne elementy bardzo ważne, o których teraz tutaj nie będę mówić, i poszerzam bazę osób zapisanych na newsletter. Wartościowych odbiorców, nie takich, którzy z ciekawości przyszli i nie otwierają później newsletterów. Takie osoby Dziękuję im za udział w newsletterze. Ostatnio jedna osoba się wręcz obraziła za moją szczerość, ale uważam, że no, to jest biznes jak każdy inny, więc dbam jak o biznes. Również o bazę newsletterową. O newsletterze też będzie kiedy indziej. No więc tak, mamy film, mamy podcast, mamy rolki. Rolki na podstawie filmu i rolki na podstawie podcastu, mamy newsletter, mamy karuzelę i zobacz, cały czas jeden produkt, czyli produkt, no tak to nazwałam, czyli na przykład ten film, który teraz oglądasz. Poza tym warto zrobić z niego wpis na blogu. No i tutaj akurat zaniedbuję swojego bloga, przyznaję się bez bicia. Wpisy robię raz na czas i jakoś tak wychodzi. No i w końcu Instastory gadane, czyli z telefonu, z ręki, bez specjalnego przygotowania, piętnastosekundowe, czyli właściwie ze trzy cztery zdania i koniec, z zaproszeniem do obejrzenia filmu, do zapisu na newsletter, do odebrania na przykład P D F-a, jeśli uda się go stworzyć z czymś wartościowym dla odbiorcy. I zobacz, i wokół jednej rzeczy dzieje się bardzo dużo. I wiesz co? Większość twórców cyfrowych i pisarzy to już w ogóle nie robi tego. I kiedy działam, współpracuję, pomagam takim osobom, na przykład na konsultacjach, w rozmowach jeden na jeden, czy na szkoleniach, czy na hot seat, czyli cotygodniowych, środowych spotkaniach online, gdzie rozpracowujemy tematy osób, które przychodzą, to bardzo często słyszę, że ale ja nie wiem, co mam pisać w newsletterze, ale ja nie wiem, co na tych rolkach pokazywać. No i wiesz, jesteś inny niż wszyscy, inna niż wszyscy, więc twoje socialmedia też takie będą. I tylko nie zakapućkaj się w tworzeniu treści, i mówię to z własnego doświadczenia, bo szkoda życia na tworzenie nowego i nowego i nowego bez ogrania tego, co już stworzyłaś, stworzyłeś. A ja idę biegać i znowu cieszę się po byku. Niestety zaczyna się czas, kiedy ludzie palą w piecach i kominkach gumiakami i czym się da, co im zostało z lata. I śmierdzi. Będzie trzeba poszukać innej trasy. Jeszcze Ci jedno powiem. Właściwie kilka rzeczy. Jedna z nich to ta, że biegam poszminkowana i to jest trochę śmieszne, bo idę, wiesz, biegać, a tu make-up, no ale uważam, że skoro zostaje już w sieci, no to niech chociaż będzie szminka i tam coś jeszcze zawsze. Ale Biegłam dzisiaj pierwszy raz w spodniach. Takich, o, takich, takich. I nie wiem czemu, ale przez całą drogę zjeżdżały mi z dupy i musiałam się co chwilę, jak nie zatrzymywać, to w biegu podciągać je, bo y, istniała opcja, że po prostu zjadą mi z tyłka i będę biegła ze spodniami w kolanach. No, a propos jeszcze tego, o czym mówiłam wcześniej, czyli właśnie planowania treści, które chcemy tworzyć i żeby się nie zakapućkać w tym tworzeniu, to podczas biegu, powiem Ci, wchodzą do głowy, wpadają tak genialne pomysły, że aż y, mam takie, wiesz, kurde, nawet pod prysznicem bym na to nie wpadła. Jak na przykład to, że przecież mogę spróbować cały ten film podzielić na krótkie kawałki i mam założone TikToka założonego rolkami, bo tam chyba można takie trzy pięciominutowe nawet. Muszę sprawdzić, bo już nie pamiętam. I znowu tworzę content. Jako part one, part two, czy tam część pierwsza, część druga. Też to przetestuję. Ciekawy pomysł. No i oczywiście zapomniałam, że jeszcze na YouTube'a jako shorty możemy dodawać. Także popatrz, jeden materiał obrobić w ileś tam sposobów, w iluś formach, tylu ile ci przyjdzie do głowy. No to już nie jest ścieżka rowerowa i chodnik. No ale dobra. I się wypiłam. Dobra. Czyli znaczy, że muszę kończyć. No to kończę. Daj znać w komentarzu pod filmem, co o tym myślisz. Czy masz taki problem? A może nie? Do następnego. Cześć.